Witaj, Robercie, jeszcze raz. <laughs> Bardzo się cieszę, że odpowiedziałeś i też, że napisałeś o tych kontaktach. Ale dlaczego nie chcesz tutaj na blogu? Przecież o kontaktach możesz wiele, jeżeli masz jakieś spostrzeżenia, umieścić. Niekoniecznie jako astrolog, przecież tutaj większość osób, które wchodzą, albo się uczą, albo też chcą poznać astrologię. Ja już robię drugi film, tylko tam na tamtym filmie były hałasy piesków i też akurat przez korytarz jest małe dziecko i <laughs> czasami unosi się, a mnie szkoda likwidować tych wypowiedzi dla, tylko dla jakichś tam odgłosów. Ale trzeba wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz, że słuchaj, łatwiej jest pracować w masie i zobacz tutaj, jeżeli potrzebujesz jakieś kosmogramy, to ci podpowiem, skąd je wziąć. I jeszcze jedna rzecz, że w astrologii jest tak, że trzeba się nią dzielić. Wiesz, ja nie zupełnie się całkowicie dzielę z astrologią, dlatego że to, co powiedziałem tutaj wcześniej, nie pamiętam komu, ale że wiesz, z astrologię trzeba pomału, pomału stopniować. Dlatego też są spotkania, czy seminaria, czy jakiekolwiek działania takie w cztery, czy w, w tam ileś oczu, dlatego że astrologia jest, wiesz, w gruncie rzeczy wiedzą troszeczkę do tej pory hermetyczną. Taką wiedzą jest chociażby kabała współczesna. Też jest wiedzą hermetyczną, chociaż oparta prawie w dziewięćdziesięciu procentach na astrologii. Z tym, że troszeczkę inaczej pojmowanej. Ale zostawmy to, ten temat. Ale wiesz, uczucia ludzkie, czy też jakieś doznania, to jest po prostu nie do wiary, ale wiesz, można napisać książkę, a właściwie wszystkie książki, które są w bibliotekach, są o uczuciach. Obojętnie, niech to będzie nawet fizyka kwantowa, też jest to, są to uczucia, czyli doznania. Ale to jest tylko przenośnia pewna fizyczna, ale jeżeli ty możesz tutaj wkroczyć ze swoimi teoriami zupełnie z innego świata, bo nie ze świata astrologicznego, tylko ze świata jakiegoś tam, to ja Witam Cię, tym bardziej, bo może tego brak, a może też będzie to odwaga dla innych. Tak popatrz, tutaj są osoby, które zaczęły tam kiedyś, kiedyś tutaj Marysieńka, Marysia chyba, tak, Marysieńka chyba, potem Odys i wiele osób po kolei, pomału, mału tutaj zaczęły snuć jakieś teorie. Potem nie pamiętam, jeszcze jakaś, jakaś koleżanka by musiała spojrzeć, to jakiś rok temu, czy dwa, półtora roku temu. Potem z Poznania taka dziewczyna, nie pamiętam już imienia, tylko mówię, akurat napisała, że jest z Poznania i jakoś zamilkła. Jako astrolog, nie wiem, czy się wystraszyła czegoś, nie wiem, nieważne. Może obserwuje tylko i nie wie, co powiedzieć, dlatego że, wiesz, łatwo jest rozmawiać o, na przykład o wpływie Plutona na na przykład Koziorożca. Czy na przykład teoryz-, teoryzować i teorię tworzyć. To jest bardzo proste. To jest szalenie proste. Wiesz, ja biorę laser, mam rzutnik, rzucam na ścianę i po kosmogramie, czy też po jakiejś historii, czy jeszcze po, no, po czymś astrologicznym. Nie ma, nie ma problemów. Ja tutaj nie wpuszczam tych wykładów, dlatego że tak, to są zbyt trudne wykłady. I jeszcze jedna rzecz, ja zawsze robię wykład zgodny z preferencjami. Wiesz, ja kiedyś robiłem w Krakowie chociażby wykłady na tych targach niezwykłości na przykład, czy ezoterycznych powiedzmy. I wiesz, mówiłem o tych, tym tsunami, które przeszło akurat teraz, parę dni temu przez Polskę. I mówiłem o tej pietrzącej się fali, że to nastąpi. Ja myślałem, że troszeczkę wcześniej. To jest dopiero teraz. No ale skutki zmiany po prostu, wiesz, prądów morskich, które nastąpiły chyba w dziewięćdziesiątym ósmym roku, tak mi się wydaje, że dziewięćdziesiąty ósmy, potem dwa tysiące drugi rok, zmiany na oceanie i zmiany pewne położenia precesji osi stworzyły właśnie to. No więc wiesz, po co tym się chwalić? Ja mogę o tym mówić, no bo to, to jest publiczne, to już się stało, ale to było kupę lat temu. I teraz stwierdziłem, że tutaj na blogu nie będę chwalił się takimi rzeczami, bo po pierwsze nie chcę się ośmieszać. Dwa, że osoby te, które są na moich wykładach, czy na jakichś tych, to wiedzą i tłumaczę im, pokazuję im, jak to działa. Zresztą chociażby pytanie było jednej z pań tutaj Nie pamiętam, jak ta ulica się nazywa, od Miodowej odchodząca w Warszawie, to cech y, mm, bioenergoterapeutów. I, i było, nie wiedziałem, że to jest astrolog. I powiedziała, co pan sądzi o tym, co inni mówią. Ja mówię, nic nie sądzę, ja chcę mieć fakty. Czy będzie tak źle? Ja mówię, nie, nie powinno być źle. Jest coraz gorzej oczywiście, ale to też wpływa nasza wyobraźnia. I ona przyklasnęła i potem bardzo mi podziękowała za ten wykład, ale pokazałem momenty dla niej i dla nas groźne. Dla zewnątrz osób, które były zielone. Absolutnie nie. I wiesz, w tej chwili ten koziorożec zaangażowany i to wszystko, co się dzieje, czy to jest groźne? No wiesz, no, przyroda się broni. No, przyroda musi się bronić i musi pokazać, a że się broni w taki sposób, no, no a dlaczego by nie? Człowiek jest tym, który, który chce zawładnąć, a przyroda pokazuje o, najprostszy przedmiot, czy owoc, tak, <laughs> głupoty. To jest proste. I wiesz, i teraz jeżeli ty możesz pokazać jakiekolwiek dziedziny, jakiekolwiek wpływy, bo wtedy automatycznie, powiem ci tak, wiele dziewcząt, czy wiele chłop, chłop, mężczyzn, o, kobiet i mężczyzn będzie chciało skorzystać z twojej tej tutaj wiedzy. I wtedy może nawet nawiążą się jakieś kontakty, w co ja nie mówię, że nie, że nie ma kontaktów blogowskich moich gdzieś tam, bo ja tego nie śledzę aż tak dokładnie, wiesz, nie, nie precyzuję. Ale na pewno osoby te, które, wiesz, korespondują tutaj, bo ja potem po czasie w rzeczywistości przeglądam, bo wiesz, powiem ci, że ja tutaj raz na tydzień właściwie tak siadam i przeglądam blog i potem nagle patrzę, skąd te wpisy się wzięły. Bo po prostu, wiesz, po pierwsze, dla mnie to jest zbyt trudne tutaj pojęcie, jak to działa. W dodatku ja swoje robię, robię te filmy, tutaj łączę te filmy. Wiesz, przypuśćmy, taki półgodzinny film robi się ponad dwanaście godzin, wiesz, no to jest, to jest, wiesz, to można zwariować, bo komputer nie jest jakimś rewelką, rewelacją i tak dobrze, dobrze, że tak robi. W ten film trzeba wziąć i tam wyciąć. Ja już staram się tak mówić, żeby po prostu nie ciąć, bo jakbym zaczął ciąć i obrabiać, tak czasami robię takie fragmenty, specjalnie to są próby niektórych filmów, na przykład o duchowości, że tnę. I wiesz, buduję z tego, no to są ogromy, to są ogromne wysiłki pracy. Zresztą, wiesz, e, To mnie też nauczyło. Ja, wiesz, pracy mojej przede wszystkim w telewizji, w programie, gdzie prowadziłem, bo już w tej chwili zrezygn- znaczy zrezygnowano z tego programu. A nas było, była jeszcze jedna koleżanka astrolog, numerolog, jeszcze ta, taka dziewczyna, która się zajmowała kamieniami i takimi wróżbami też, etnograf konkretnie, i, ale taki ezoteryczny, i postać przemiła dziewczyna. I my zajmowaliśmy, ja raz w miesiącu, i słuchaj, to przez dziesięć lat ten program trwał i ja się bardzo cieszę, że on trwał, bo to był najlepszy program według mnie w, w Polsce. A dlaczego? Dlatego, że wiem, bo była, ja tutaj się chwalę. A dlaczego mam się nie chwalić? A co to? Jeżeli była olimpiada i olimpiada to ostatnia była olimpiada i robiono badania, to miałem największą oglądalność w Polsce. Nawet dziennik nie miał takiej oglądalności, jaką ja miałem oglądalność. I wiem o tym. A wiem od tych ludzi, którzy badali to. A przez przypadek badał akurat jeden z osób, które przez przypadek też spotkałem kiedyś i mówi, wie pan, że pan miał. Ja po prostu mnie szczęka opadła. Ja mówię, skąd pan wie, kim jestem w ogóle, bo to była podróż. To był w podróży dokładnie. Bo mówi, no przecież ja pana znam z programu. Ja nie wiem, o czym pan tam mówi, bo pan mówi o czymś tam, o jakichś planetach, o czymś. Ja mówię, no to prowadzę program astrologiczny. Tak? I, i zaczęliśmy rozmawiać wtedy. I on mówi, ja pana poznałem, rozpoznałem, bo wtedy zrobiliśmy taki ranking, robiliśmy. No więc, wiesz, no więc jeżeli się nie chce oglądać otwarcia olimpiady, a chce się oglądać niezwykłości, w tych niezwykłościach wypowiedzi moje na temat jakiegoś znaku, bo ja zawsze prowadziłem o znaku, tak zauważyłeś, tutaj też prowadzę tylko znak. Ja nie wychodzę, to chyba że są pytania, to odpowiadam, ale nie mówię chaotycznie, wiesz, na początku mówiłem, ale też pomału, pomału. Wiesz, jak zakładałem ten blog, to nie miałem żadnej koncepcji. Ja chciałem po prostu, żeby ten blog tak wyglądał. I bardzo się cieszę, że bez koncepcji, bo współcześnie na ten czas on się stał bardzo potężny. Właściwie są odpowiedzi. Osoby wystarczają, wystarcza osobom wejście tutaj, przeczytanie, ten, słuchaj, to już nie sposób jest w ciągu, to jest już w tej chwili ponad dziewięćset filmów. Na, na YouTubie, na blogu jest troszeczkę mniej, ale liczmy, że jest siedemset. siedemset. Teraz policz, że one każdy ma, ma po dziesięć minut.
Znak już jest ciężko przejrzeć. Teraz wypowiedzi przeczytać, to jest kilkanaście godzin. To przeciętnie tutaj osoby są po dwie, cztery godziny. Przeciętnie to, co wiem. Moja koleżanka, jak znalazła się tutaj, która zupełnie nie wiedziała, a znamy się od bardzo dawna i kontaktujemy się, nie wiedziała o tym, tylko zapytała się mnie, bo mówi, słyszałam, że się zajmujesz astrologią, czy to prawda? A znamy się przynajmniej ze, a nie wiem, ze trzydzieści parę lat. Ja mówię, tak, a o co chodzi? No bo wiesz, chciałabym. Ja mówię, to proszę wejść na blog i zobaczysz. Bo zaczęła tam pytać się o jakieś, ja mówię, co, po co? Najpierw wejdź na blog, obejrzyj blog i potem dzwoni do mnie, że spędziła cztery godziny. I mówi, z taką pasją oglądałam, że nie zauważyłam, że jest któraś tam w nocy. No to mnie, zresztą to samo, no wiesz, o co chodzi. No przecież możesz tu oglądać i wiesz, wcale nie przejmuję się. Ta rozmowa z tobą jest tylko po to, żeby cię namówić tutaj, żebyś został, żebyś wpisywał, żebyś te swoje spostrzeżenia zawodowe, bo jeżeli tak zrozumiałem, że zawodowe, czy jeżeli nie, to po prostu ze względu na intuicję. Wiele osób tutaj yy, pracuje, pracuje, wpisze tutaj, idąc intuicją, idąc na przykład, nazwijmy to pięknie, głosem serca, czy głosem wypowiedzi, czy emocji, co jest przepiękną rzeczą. Wiesz, kiedy wypowiadasz emocjami. Ja też dlatego pracuję, bo widzisz, to jest tak, bo ja wiem, że ten, ten fragment będą oglądać filmu, będą wszyscy oglądać. Popatrz, dlaczego ja nie mówię w tej chwili o baranie, tylko nadmieniam. W tej chwili jesteśmy jeszcze w Strzelcu, za chwilę w Koziorożcu. I zobacz, odkrywam prawdę. Strzelec jest prawdą filozoficzną, tą prawdą taką najpiękniejszą. Zobacz, kiedy wszedłeś. Po co wszedłeś tu? Weź zobacz, w jakim czasie. Weź zobacz, dlaczego, czego ci brakowało. Brakowało ci filozofii, więc ja wiem, po co ty przyszedłeś, bo przyszedłeś w Strzelcu. Wszystkie osoby, które tutaj znalazły się na y, vlogu, to, wie, to wiem o tym, że coś mnie tutaj pewnie kłamie według N L P, że jak się łapie za nos, to coś tam. Jak słucham tego po prostu, to czasami coś tam gdzieś człowieka gdzieś i trzeba się podrapać. No nie drapie się tak, bo nie jestem spokrewniony z tym. <laughs> Ale już. Wiem o tym, że pochodzimy od czterech, no, czterech protoplastów. Wiem, a ponoć od pięciu. I to jest mieszanka, my jesteśmy mieszanką ponoć.
egzotyczną. I teraz dlatego mamy różne rodzaje typów twarzy, czy budowy, czy niektóre rzeczy. No ale zostawmy to. To są, to są opowieści innej treści. I teraz wracając, więc wiesz, jeżeli tutaj jesteś, to buduj, buduj razem z nami tą ścieżkę, tą przepiękną linię, wiesz, tą, która... Dla, i teraz popatrz, mamy koziorożca, koziorożec staje się prawem, dlatego mówię tak wiele o prawie, ponieważ już od nowium zaczął pykać zegar koziorożca, już według starej astrologii to już jest koziorożec, ale my jeszcze musimy doczekać do koziorożca. My mamy zupełnie inny. To nie jest inny zodiak, tylko wiesz, zawsze on był, zawsze był ten podział, bo to był ten podział i dlatego też niektóre święta są według tego zodiaku, a niektóre są według tego zodiaku, bo jeden był dla psychiki, a drugi był dla państwa, po prostu dla służby. Nie służby tej, którą nazywamy kelnerów i tam wiesz, nie, tylko służby, państwo, państwo, nam, to siewy, nie siewy, wiesz, tak wylewy Nilu. Wylewy Nilu były według pewnego cyklu. I to jest właśnie z tego, że co innego słońce, co innego wylew, co innego. I tak samo, wiesz, w, prawie w każdej kulturze, dlatego Majowie mają trzy kalendarze. My nie mamy trzech kalendarzy, ale Majowie mają trzy kalendarze, czy trzy zegary. Sumerowie nie mieli, Sumerowie mieli jeden kalendarz, ale ja przyjdzie moment, że będę o tym opowiadał, ale zaraz do tego trzeba się przygotować i musi być to rozwinięcie. Nie może być tak sobie blog, że nagle będę rozmawiał o Sumerach, a ktoś powie, facet, co o czym ty mówisz? Ty mówisz o astrologii, o Sumerach? A, a o czym? Przecież muszę sięgnąć od początku, a przecież od początku wchodzę. Więc popatrz, jeżeli budujemy teraz psychikę ludzką i budujemy i taś, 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 dochodzimy do tam jakiejś siątki, dziesiątki, setki tego, to wchodź w to, rób to, twórz razem z nami. Przecież wiesz, naprawdę nam brak czasami jakichś takich myśli, a może trafisz na jakąś taką myśl, która, znaczy ty trafisz przeze mnie, ja przez ciebie, a jeszcze tam wejdzie, wejdą jakieś inne dziewczyny, czy inni chłopcy, czy mężczyźni, czy kobiety. I wiesz, i to się zacznie tak ładnie budować. I wreszcie zbudujemy coś takiego, bo wiesz, ten taki, ja zawsze tutaj nowym osobom, czy osobom, które to obserwują, tłumaczę, ja chcę nauczyć jednej rzeczy.
Że astrologia nie jest religią, że nie jest przepowiadaniem, że nie jest wróżbą, tylko jest wynikiem i konsekwencją pewnych działań. I zawsze tak służyła. To stworzono astrologię wróżebną, astrologię jakieś tam i podzielono. W rzeczywistości jest tylko jedna astrologia. Zawsze były wszystkie planety. To był moment, w którym zaczęto się bawić, ale zawsze był Pluton. Zawsze miał swoje i swoje oktawy. Był moment wyrzucenia jego, ale kiedyś tam na chaldejskich tabliczkach był. I wyliczenia były bardzo dokładne. I jeżeli można było znaleźć to najpiękniejsze dzieciątko i nazywamy to dzisiaj Trzech Króli, no to o co tu chodzi? To przecież jest najpiękniejsza rzecz, jaka istnieje w astrologii. Trzech ludzi. Za chwilę będzie to, to wielkie zjawisko. Trzech ludzi przyszło do maleńkiego dziecka i pokłoniło się, a zaraz za nimi przyszło jeszcze dwóch od tego takiego najgorszego króla. I oni już nigdy nie wrócili, bo zobaczyli, że jest to cud nad cudami. Złożyli hołd, złożyli astrologię, złożyli tą wiedzę i nigdy więcej już tej wiedzy nie pokazali temu królowi. Nigdy, nigdy w życiu mu nie doradzili. Nigdy, bo wiedzieli, czym to grozi. Bo nie można złu dawać czegoś. Czegoś, co jest najbardziej niebezpieczne. Zło nie może być w złych rękach. Dlatego astrologia jest chroniona bardzo. I każdy astrolog, który jest, powiedzmy, trzeźwym astrologiem, będzie bardzo uważał to, co mówi. Bo to, co mówi, tak dociera i tak buduje. Astrologia, jak się uczy, czy się naucza, to trzeba uczyć tak tej astrologii, żeby ta astrologia budowała w człowieku dumę, a przede wszystkim pokorę, a następną rzeczą, jaką jest najważniejsza, to właśnie dojście do tego małego dziecka i pokłon, pokłon, ogromny pokłon. Jeżeli tego nie zrozumie astrolog, czy ktokolwiek, to przepraszam, nigdy nie będzie astrologiem. Nigdy. I nie znam wielkich astrologów, którzy by się nie pokłonili temu dziecku. Dlatego, że pokłon temu dziecku jest najważniejszy, bo jest to początek i jednocześnie najważniejszy punkt w historii człowieka.
Odtąd się zaczyna nowy kalendarz, nowa epoka, nowe wszystko. I będzie tak zawsze, póki my żyjemy. My tego nie zmienimy. I to jest najważniejsze. Stonehenge jest tym zegarem. Są jeszcze inne wykładniki wielkiej wiedzy, królewskiej wiedzy. Ale podstawą tego jest właśnie to. I dlaczego się nie przyłączyć do tego i nie robić tego samego, co wszyscy my? A to, czy ty jesteś tym, nie musisz być astrologiem. Nieprawda. Astrologia wcale nie jest taka aż wielka. Astrologia jest interpretacją. I teraz, jeżeli ty potrafisz to umieścić w pewnym momencie, w pewnym momencie się może stać wielką rzeczą, wielkim odkryciem. I po to ten blog jest. Tutaj mamy niedaleko, szukając z imieniem takim bardzo pięknym Adama. <laughs> Ja zresztą też mam na drugi Adam, to z Adamem już Adam wie, o co chodzi i rozumie. A dlaczego ty nie chcesz, Robercie? <laughs> Więc czekamy na ciebie tutaj z otwartymi rękoma, a w dodatku, jeżeli masz cokolwiek do powiedzenia, to mów, pokazuj, bo może wtedy właśnie, wtedy rozkwitnie ten pąk, którego ty szukasz, tej osoby, której szukasz, bo wyrywać, wiesz, prosić, ale jeżeli tutaj zaczniesz mówić, będziesz osobą inter, inter, zain, zainteresujesz własną osobą, a przecież nie bronię, nie banuję, banuję tylko firmy. Naprawdę banuję firmy, a już najbardziej, które chcą sprzedawać mi tutaj jakieś nawozy sztuczne albo jeszcze, co ciekawsze, co było ostatnio, jakieś medyczne rzeczy, jakieś urządzenia, w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi, jakaś angielska firma chciała tutaj, zbanowałem, a co? Albo na przykład jakieś, nie wiem, jakieś wczasy gdzieś na jakichś Karaibach, żeby to były chociaż z astrologią, z, to tak, to bym chętnie wpuścił, ale to nie jakieś biuro turystyczne tam, z jakiś, tam jakiś coś. Ja rozumiem, że tak, ale jakby ktoś znajomy mnie poprosił, to bym chętnie to umieścił, bo dlaczego nie? Czy ktoś ładnie tak wytłumaczył mi dlaczego, to bym nawet stworzył film o tym. Ale, ale tak to, a jakim prawem? Nie, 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 nie. <laughs> No więc Robercie, do pracy. Cześć. Cześć. I zapraszam oczywiście wszystkich innych po tym długiej dyskusji. No ale tak trzeba. Czasami po prostu, wiecie, to jest tak, że jeżeli przychodzi osoba tutaj na vlog i ma jakieś lęki, po co? Tych lęków nie ma, bo to jest mój vlog, to jest prawda. To jest sto procent mój vlog. Ale A wy nim rządzicie. Wszyscy wy, którzy tutaj znajdujecie się, którzy wpisujecie, którzy, którzy się subskrybujecie, to wy jesteście twórcami tego vlogu. Ja jestem tylko skromnym astrologiem, który tylko odczytuje planety na daną chwilę, którą wy wyznaczycie. I staram się tak opowiadać i tak mówić i przynajmniej w ten sposób uczyć. Bo największym astrologiem to jest ten na górze, który ustawił nam ten, te planety. Bo naprawdę planety są nieprzewidywalne. Dlaczego? <laughs> To już się Nostradamus też martwił o to. A przecież jest koziorożcem. No więc niedługo urodziny. No więc o co tu chodzi? <laughs> Trzymajcie się, powodzenia i jednocześnie zapraszam tutaj na ten blog. Do zobaczenia i polecajcie, jak możecie. Cześć!